No siema, tu Mateusz i chciałem powiedzieć o gwiazdach Minecrafta. Dzisiaj no, na pierwsze miejsce Pan Śmietanka, drugie miejsce Madzia, trzecie miejsce SKKF, czwarte miejsce Bremu, piąte miejsce Kusim. Dobrze, może zaczniemy od Kusima teraz. Kusim prawie ciągle się denerwuje. Escape'y mu nawet trochę dobrze wychodzą. Labrema escape'y nawet dobrze wychodzą. Okej. Sorry, że nie powiedziałem. Teraz będzie SKKF. SKKF. Ja lubię, jak on nagrywa Euro Truck Simulator 2 albo Minecrafta. Okej, przejdźmy do drugiej rzeczy. Madzia. Ja Madzię lubię, bo nakręca fajne filmiki, fajne ogrody ma i takie. A pana Śmietankę lubię, ponieważ ma śmieszny akcent i on mnie prawie ciągle rozśmiewa. To siema, już skończyłem.